Szanowni Państwo, do podstawowych zadań statutowych Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego należy działalność szkoleniowa. Centralna Stacja posiada bogatą ofertę szkoleń skierowaną do ratowników górniczych, mechaników sprzętu ratowniczego, dla osób kierownictwa i dozoru ruchu zakładów górniczych, jak również dla osób podnoszących kwalifikacje zawodowe kopalnianych służb ratownictwa górniczego. Proponowane kursy, seminaria oraz specjalistyczne szkolenia organizowane są w oparciu o przepisy rozporządzenia z zakresu ratownictwa górniczego. W ofercie znajdziecie Państwo kursy posiadające akredytację Śląskiego Kuratora Oświaty, programy zatwierdzone przez Wojewodę Śląskiego czy przez Urząd Dozoru Technicznego oraz kursy kończące się egzaminem państwowym. Naszą misją jest organizowanie i prowadzenie szkoleń na wysokim poziomie, ze stałym monitorowaniem jakości procesu szkolenia. Zatrudniamy wykwalifikowaną i specjalistyczną kadrę dydaktyczną. Posiadamy świetnie wyposażone sale wykładowe, m.in. sprzęt multimedialny, sprzęt ratowniczy, sprzęt medyczny. W ramach prowadzonych szkoleń korzystamy również z wyrobisk ćwiczebnych, w których symulowane są warunki dołowe. Priorytetem Centralnej Stacji Ratownictwa Górniczego jest kurs w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy dedykowany dla ratowników górniczych.
W ramach ćwiczeń z pierwszej pomocy, kwalifikowanej pierwszej pomocy, realizujemy ćwiczenia zgodnie z procedurami kwalifikowanej pierwszej pomocy. No i w ramach tych ćwiczeń realizujemy resuscytację krążeniowo-oddechową osób dorosłych, dzieci, noworodków, niemowląt w sposób bezprzyrządowy, jak również przyrządowy, urazy, urazy wielonarządowe, jak też stany tak zwane nieurazowe, które w każdych warunkach mogą się zdarzyć. W okresie pandemii korzystamy z reżimu sanitarnego.